W ostatnich tygodniach w Ciechanowie na nowo rozgorzała dyskusja dotycząca przywrócenia ruchu samochodowego na ulicy Warszawskiej. Kupcy z deptaka przedstawili radnym swoje postulaty, których realizacja ich zdaniem ożywiłaby życie na Warszawskiej, a w konsekwencji doprowadziła do całkowitego przywrócenia ruchu samochodowego w tym miejscu. Radni miejscy podczas wrześniowych obrad odrzucili jednak 5 z 6 postulatów kupców z ulicy Warszawskiej i w konsekwencji nie wyrazili zgody na przywrócenie ruchu na deptaku. Czy słusznie? O to zapytam mieszkańców Ciechanowa. Co pani myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Nie, no jest dobrze, bo nie ma tu ruchu tak samochodowego, jest z dzieckiem można wyjść. Mam akurat wnusie 11 miesięcy, także jest tu potrzebny spokój, a jest nieco gdzie indziej.
Czy uważa pani, że kupcy z ulicy Warszawskiej stracili na deptaku swoje obroty?
Nie no, Ciechanów nie jest aż takim bogatym miastem, żeby kto ma przyjechać, ja wiem, że moja rodzina z Makowa, jak chcą się obkupić, to przyjeżdżają sobie na Ciechanów, na ulicę Warszawską. Także kto ma kupić, to kupuje na Warszawskiej, a kto ma gdzieś indziej, to gdzieś indziej.
Czyli popiera pani pomysł radnych, żeby jednak nie przywracać ruchu na ulicy Warszawskiej?
Ja na pewno bym nie chciała, żeby tu był ruch. Mam blisko, z wnusio sobie chodzę, także jest bardzo dobrze.
Nie, chyba niepotrzebne jest. Ładnie wszystko teraz to wygląda.
A czy waszym zdaniem kupcy z ulicy Warszawskiej stracili obroty na tym, jak powstał deptak?
No to na pewno.
Nie. Moim zdaniem to dlaczego? Przecież jak ktoś może sobie zaparkować tutaj samochody i podejść tutaj, tak? Prawda?
Ty, no ale zobacz, jak Merkury całodobowy jest, jak se podjechali, no to od razu mieli, a tak to komu chce się iść?
No w sumie trochę trochę w tym racji jest, ale no nie no, tutaj można sobie zaparkować, to co, do Merkurego trzy kroczki już.
Dobra, ostatnie pytanie, czy popieracie radnych, bo radni wydali taką decyzję, że jednak nie przywrócą tego ruchu na ulicy Warszawskiej. Czyli jesteście za tym, tak?
No może być, dla mnie to jest dobrze.
No, popieram kolegę.
Co pani myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Myślę, że jest dobrze tak, jak jest w tej chwili. Każdy się już przyzwyczaił.
No myślę, że tak. Wszyscy jesteśmy zadowoleni w sumie. Także czy ten ruch byłby w tej chwili przydatny dla kogoś, tak, czy nie wiem, trudno powiedzieć.
A czy pani zdaniem w chwili, gdy powstał deptak, to spadły obroty kupców na ulicy Warszawskiej?
Nie jestem zorientowana, to trzeba by było zapytać kupców.
A pani może ma jakieś zdanie na ten temat?
Dokładnie, to mówię, to kupcy wiedzą najlepiej, jak to jest.
Czyli popierają panie decyzję radnych o nieprzywróceniu ruchu na ulicy Warszawskiej.
No, również.
Co myślisz na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Myślę, że to będzie dobry pomysł.
Dlaczego?
Ponieważ no, będzie większa sprzedaż w ogóle.
Jeżeli chodzi o sklepy.
Czy kupcy mają rację, twierdząc, że przez powstanie deptaka spadły ich obroty?
Tak, myślę, że tak.
Czyli nie popierasz decyzji radnych w sprawie nieprzywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Ja uważam, że powinni przywrócić ruch, ponieważ sprzedaż spadła na pewno.
Co pani myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
O nie, jestem przeciwna. W tej chwili jest o wiele lepiej, jest spokojniej, a wie pan, zakupy zawsze gdzieś można zaparkować, dojść do sklepu. Więcej w tej chwili mam wrażenie, że ludzi chodzi niż wtedy, kiedy się jeździło.
A zgadza się pani z takim twierdzeniem, że przez deptak kupcom spadły obroty na ulicy Warszawskiej?
Wie pan co, raczej przez ceny i jakość towaru. Otworzony jest Markredo, są sieciówki, które po prostu mają o wiele większe obniżki niż ci prywatni przedsiębiorstwa tutaj, co mają sklepy.
Czyli zgadza się pani z decyzją radnych o nieprzywróceniu do tego ruchu?
Tak, podtrzymuję tę decyzję.
Co pan myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Nie. Jestem przeciw. Dobrze jest tak, jak jest. Jestem za tym, żeby było tak, jak teraz jest. Deptak wystarczy. Przecież od czasu do czasu tam samochód pod sklep podjedzie, wystarczy. Nie, jestem przeciw.
A zgadza się pan z opinią kupców, że przez deptak spadły im obroty w sklepach?
Wie pan, kupcem to nie jestem, <laughs> ale czy... Być może pośrednio tak, bo pewnie ruch samochodowy by był lepszy, bo tam pewnie więcej towaru by sobie wzięli, coś to takiego, tak to tam tyle co w torby wezmą ludzie, ale być może tak.
Czyli zgadza się pan z opinią radnych, że nie przywrócili tego ruchu na ulicy Warszawskiej?
Zgadzam się z opinią radnych, że nie przewrócili. Tak, jestem za tym, żeby nie przywracać. Dobrze radni zrobili.
Co pani myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej samochodowego?
No akurat sądzę, że dla mnie nie jest potrzebny. Uważam, że tak jak w tej chwili jest rola pasażu, jest okej.
A czy zgadza się pani z opinią kupców z ulicy Warszawskiej, że przez deptak spadły im obroty w sklepach?
No nie mam zdania na ten temat.
Czyli zgodzi się pani z opinią radnych, że nie przywrócili ruchu na Warszawskiej?
No jeżeli tak sądzą, no to ja jestem podobnego zdania.
Ja wiem, no. Dla sprzedawców to jest tam gorzej, bo ludzie nie podjeżdżają. Teraz są ludzie leniwi, każdy chce podjechać pod same drzwi. Jak jest gorąco, to jest tam jak na patelni. Coś okropnego. Jakby tam jakieś fontanny były, coś, to by to schładzało powietrze. Nawet w tych sklepach jest strasznie gorąco. W tym kiosku na Warszawskiej to ta kobieta tam się gotuje praktycznie, nie? Także no,
Czyli decyzja radnych o nieprzywróceniu ruchu na Warszawskiej była słuszna czy niesłuszna?
właściwie to niesłuszne, no ale by trzeba było to zrywać, to są koszta, nie? Znowuż koszta pociągnie, pieniądze, bo trzeba zdjąć to wszystko, żeby zrobić jakąś tam drogę dla jednokierunkową.
Co pan myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Szczerze powiedziawszy, to bym chyba zostawił tak, jak jest do tej pory. Czyli deptak.
A zgadza się pan z opinią, że przez deptak kupcom na ulicy Warszawskiej spadły obroty w sklepach?
Wie pan, to już trzeba by było oczywiście z jednej strony zapytać kupców, a z drugiej strony jakby jest kwestia tego typu, czy osoby kupujące chcą kupować na ulicy Warszawskiej, bo mi się wydaje, że jeżeli ktoś chce podejść do sklepu, to niezależnie czy jest deptak, czy byłaby tam tak do tej pory ulica, gdzie samochody mogłyby sobie spokojnie podjeżdżać i tak tam podejdzie, tak tam kupi. To jest indywidualna decyzja po prostu osób, czy decydują ceny, czy jakieś inne kwestie, to już. Więc ja bym nie wiązał tego, że deptak na pewno, chociaż pewnie w jakimś stopniu może tak, może tak.
Absolutnie nie. Jest to deptak. Raczej nie powinien być przywrócony ruch na tej ulicy. Ja wiem, że tak naprawdę pewno handlowcy nie są bardzo zadowoleni z tego powodu, ale dla nas, dla mieszkańców, latem posiedzieć, pospacerować z dziećmi, super.
Czyli zgadza się pani z decyzją radnych, że nie przywrócili tego ruchu jednak?
Tak, zgadzam się zdecydowanie.
Co pani myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Aha, czytałam o tym. To znaczy tak, kiedyś było dobrze, <laughs> jak był ten ruch, a teraz w tym momencie, jeżeli on jest tak ładnie już skonstruowany, zbudowany, to też jestem niestety, ale przeciwna wbrew kupcom. <laughs> Bo wiem, że kupcy walczą o to, a no i owszem.
Ale czy zgodzi się pani z tą opinią, że przez deptak właśnie mają mniejsze obroty w sklepach?
No podejrzewam, że tak, ale też jest więcej centrów handlowych, do których ludzie wolą iść, tak? Bo jest więcej sklepów na jednym obszarze, a tutaj to trzeba niestety biegać.
Ja jestem przeciwna, bo uważam, że ten deptak jest bardzo ładny.
A zgadza się pani z opinią kupców, że spadły im obroty od czasu, kiedy powstał deptak?
No to myślę, że tak. To myślę, że na pewno tak.
Czyli popiera pani decyzję radnych, że nie przywrócili tego ruchu jednak na ostatniej sesji?
No jeżeli chodzi o tych kupców, to oczywiście, no bo to jednak jest dla nich spadek duży obrotów, bo jest bardzo mało ludzi. A tym bardziej jak jest zimno. No cieplej to jest zawsze więcej, ale no, wiadomo, dla nich to nie jest korzystne.
Co pan myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
No, wie pan, dobre to by było, bo to wszystko zastojało się, albo przynajmniej niech parkingi płatnych nie zrobią.
A czy kupcy z ulicy Warszawskiej mają rację, twierdząc, że przez deptak spadły im obroty w sklepach? Pana zdaniem?
No, wie pan, moim zdaniem to jest na peryferiach pootwierali i to tam zatrzymują się ludzie, niestety.
Popiera pan decyzję radnych o nieprzywróceniu ruchu na ulicy Warszawskiej, czy raczej jest pan przeciwnego zdania, że źle postąpili?
No, powinni otworzyć, moim zdaniem. Ale jak to pobudowane jest, to jak ludzie będą chodzić?
Moim zdaniem to chyba raczej jest niepotrzebna ulica tutaj.
A zgadza się pani z tą opinią, że przez deptak kupcom spadły obroty w sklepach na ulicy Warszawskiej?
Moim zdaniem nie, bo jest tutaj więcej ludzi. Nie ma samochodów, przez co ludzie mogą swobodnie się przemieszczać.
Czyli popiera pani ostatnią decyzję radnych, że nie przywrócili tutaj ruchu jednak na tej ulicy?
Raczej popieram.
Co pani myśli na temat przywrócenia ruchu na ulicy Warszawskiej?
Jestem całkowicie za. Dlatego, że jako mieszkaniec podoba mi się to, nie powiem. Nasze miasto na tym zyskało, bo w większych wszystkich miastach, tam gdzie czasami bywałam, są deptaki i jest przyzwoicie. Ale to są miasta większe, gdzie jest turysta, prawda? A w naszym mieście, no nie powiem, no jako mieszkaniec tak mówię, jest fajnie, ale jako pracująca tutaj osoba w sklepie, to jest po prostu katastrofa. Niektórzy twierdzą, że jesteśmy jako kupcy nieudolni i że to nasza nieudolność powoduje to, że nie ma klienta, że możemy wprowadzić taki asortyment, którego nie ma w marketach i tak dalej. To jest trudne. Natomiast to nie jest nieudolność, to jest po prostu brak ruchu samochodowego, czyli przyjedzie osoba sobie do banku, prawda, przyjedzie do salonu Orange, no wiadomo, załatwiamy sobie gdzieś tam jakieś sprawy i tak dalej. Zostawi samochodzik, załatwi sprawę i przejdzie się. Tu wejdzie, tam wejdzie, bo w tej chwili kobieta po wyjściu z pracy musi zrobić zakupy. Musi kupić ze 2-3 kg ziemniaków, kilogram pomidorka, ze dwa ogóreczki i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko nosi w rękach, gdzie? Na parking. Parking jest płatny, prawda? Natomiast no, przegrywamy z marketami i ten ruch nas tutaj dobija. To jest po prostu gwóźdź do trumny. Bo do marketu można wjechać, prawda, parkingi są przestronne, nie ma parkometrów, prawda? Natomiast tu nie to, że nie ma ruchu, to jeszcze są wkoło parkometry, prawda?